Witam, witam. Kolejny film u pana Tymochowicza. Uwagi wstępne. Skaning nie jest oceną całokształtu człowieka. Mam wrażenie, może i błędne, <laughs> że pan Tymochowicz czyta te w jego mniemaniu hejtowane komentarze i to, co mówimy, o czym mówimy, to próbuje to jakoś konfrontować, że ten skaner, ta aplikacja to nie jest wyrocznia, to nie jest nie wiadomo co. To jest tylko jakiś podgląd osobowości. No, on tego nie powiedział, ale no, ja tak to odbieram. Nie jest oceną całokształtu człowieka. No to czym jest ten skaning? No dobra, słuchajmy, co tutaj pan Piotr ma do powiedzenia.
Bardzo dziękuję za bardzo liczną obecność zarówno zwolenników, jak i przeciwników Grzegorza Brauna. To było ekscytujące i tak jak przewidywałem, oczywiście to wzbudza ogromne emocje. No, w każdym przypadku, bo gdybyśmy wystawili peany na cześć Grzegorza Brauna, no to wywoła to natychmiastowy protest wszystkich, którzy nienawidzą Grzegorza Brauna. No i odwrotnie, jeśli na przykład ocenimy negatywnie osobowość, gdybyśmy ocenili negatywnie osobowość Grzegorza Brauna,
No, gdybyśmy ocenili osobowość pana Grzegorza Brauna negatywnie, to...
no to oczywiście odezwą się wszyscy, czy no nie wszyscy, ale niektórzy zwolennicy i to łatwo przewidzieć, że odezwą się nie byle jak, a wysoce agresywnie.
No właśnie, czyli pan Tymochowicz ma świadomość tego, jak on go oceni, jak on go zeskanuje, taka będzie reakcja ludzi. <laughs> No oczywiste.
Tak zresztą trochę było. Dlatego chciałbym przypomnieć tym, którzy o tym nie wiedzą, no a macie prawo o tym nie wiedzieć. Dlatego nie tyle przypomnieć, co chciałbym powiedzieć o czymś bardzo, bardzo istotnym. Nie mylmy pojęć <clears throat> i nie popełniajmy pewnych istotnych błędów. Moi drodzy, szanowni państwo, skaner czy skaning osobowości Grzegorza Brauna, analiza jego osobowości na podstawie wolnych, swobodnych skojarzeń, na podstawie filmów, które oglądamy, zdjęć, które analizujemy, nie ma nic
Aha, na podstawie filmów, na których go widzimy i na podstawie zdjęć. Tak będziemy go oceniać. No ale okej, no to pan mówi, że aplikacja, no to ocenia sama, prawie sama. Wpisuje się coś tam i ta aplikacja scanning wypluwa, jaką osobą jest Dajmy tutaj na przykład pan Braun.
Nic wspólnego z głęboką oceną samego Grzegorza Brauna, tego, kim on jest tak naprawdę. My tego po pierwsze nie wiemy, po drugie ja nawet nie bardzo się nim aż tak interesuję, żeby do tego dochodzić. Kim w istocie jest pan Grzegorz Braun? To nie jest analiza człowieka w jego całokształcie, jego dokonań, jego sukcesów, jego ambicji. Absolutnie nie. Skaning zakłada, że nie wiemy nic o danej postaci, kompletnie nic. Tylko na podstawie tego, w jaki sposób on funkcjonuje
Skaning zakłada, że nie wiemy o tej osobie kompletnie nic. Kompletnie nic. No okej, kompletnie nic, no to na jakiej podstawie ten skaning jest określany? Na podstawie tego zdjęcia, co jest w tle, albo tego, co jakaś telewizja pana pokazuje, pana Brauna?
przed kamerą, wiedząc o tym, że jest kamera, czy nie wiedząc o tym, że jest filmowany, jak się zachowuje w stosunku do innych ludzi, do grup innych ludzi, w jaki sposób mówi, w jaki sposób gestykuluje, porusza się, co z tego wynika dla jego obrazu, jaki buduje w skaningu osobowości. Czyli też, gdybyśmy chcieli dokładniej powiedzieć ściśle, to to, co robię, nie jest ani pełną analizą człowieka, ani też pełną analizą prawdziwej osobowości danego człowieka.
<laughs> Czekajcie, ja muszę to jeszcze przewinąć. Jeszcze raz.
Skaningu osobowości. Czyli też, gdybyśmy chcieli dokładniej powiedzieć ściśle, to to, co robię, nie jest ani pełną analizą człowieka,
To nie jest pełną analizą człowieka. No to czym to jest? To, co pan opowiadał o panu Bodnarze, to co to było? Jak nie jest pełną analizą człowieka. Pan pokazywał jakieś wzory, opowiadał niestworzone rzeczy, że jego rodzina jest na ostatnim miejscu, a nie na trzecim. Na trzecim jest co innego. No skąd pan to bierze, panie? A tutaj pan już gada no troszeczkę co innego.
ani też pełną analizą prawdziwej osobowości danego człowieka. Nie, to jest raczej skaning tego, jaki obraz buduje Grzegorz Braun, czy Mentzen, czy za moment inni, wszyscy 17 kandydatów. My pokażemy obrazy, jakie budują wybrane osoby, które powstają w procesie skanowania osobowości. Skanowania, a nie dokładnego badania czy analizowania. To też jest pewna forma analizy, no ale nie sięgamy tam do głębokiej wiedzy na temat każdego z kandydatów. Dobrze.
Czy jest to wobec tego powierzchowna analiza obarczona dużym błędem? I tak, i nie. Teoretycznie tak można by było wnioskować z tego, co mówię. W praktyce często jest odwrotnie. Często taki skaning osobowości, gdzie nie wchodzimy w ogóle w życie danego człowieka, to co on osiągnął, kogo poznał, kogo nie znał, co robił, tylko analizujemy sam obraz i to, jak on funkcjonuje w grupie, między innymi ludźmi. Często jest tak, że taka analiza skaningu znacznie więcej prawdy przemyca, mówi nam o danym człowieku, niż właśnie zagłębianie się w jakieś głębokie aspekty jego życiorysu. Także to nie jest powierzchowne, mimo że
Nie jest powierzchowne. Ale na jakiej podstawie, panie? No pan widzisz pana Brauna w telewizji, to co go opisują w gazetach, w telewizji. Na jakiej panie podstawie opisujesz tego człowieka, jakim on jest? Tylko i wyłącznie na tym, co pan widziałeś. Pan widziałeś, że pali świecę, no i możesz sobie pomyśleć, cham, prostak, albo jak masz inne jakieś wierzenia, no to możesz pomyśleć, okej, dobrze zrobił. No i albo tak, albo tak. Tyle ile ludzi, tyle jest innych opinii. Nie ma jednej jednoznacznej opinii. Tak jak tutaj, panie, pan powiesz, że on jest taki i taki, to co, to jest prawda jedna, jedyna? No nie, <laughs> no. Każdy ma swoją opinię na temat tego człowieka. No ale dobra, oglądajmy dalej.
buduje tylko zewnętrzny obraz. To może być bardziej trafne niż obraz, który budują ci, którzy daną postać uwielbiają, czy na przykład nawet znają kilkadziesiąt lat. Dlatego z jednej strony proponuję, żeby podchodzić do skanowania osobowości z pewnym dystansem, tym bardziej, że wynik skaningu nie należy traktować jako wyrok. To nie jest wyrok, jaki wydajemy po ocenie całokształtu człowieka. Na litość boską, ludzie, nie traktujcie tego w ten sposób. Ja na przykład, podam wam taki przykład. No na przykład powiedziałem, że no nie dokonuję analizy głębokiej, tylko po prostu robię skaning, czyli tak patrzę okiem neutralnej kamery, która ma odpowiedzieć na pytanie, czy pan Grzegorz Braun wygląda na normalnego obywatela, czy ma jakieś predyspozycje do tego, żeby być bandytą na przykład, czy mścicielem, czy wykładowcą, czy ofiarą. No niektórzy budują obraz ofiary. To wiedzieć o tym, to jest niezwykle cenna informacja. No i w związku z tym powiedziałem, że po prostu nie wiem pewnych rzeczy. Nie wiem, jaką książkę, czy w ogóle jakąś książkę napisał Grzegorz Braun, czy nie, jakimi powstaniami się zajmował, jakimi się nie zajmował i też nie wiem, jakie języki zna, czy nie zna. Nawet mi do głowy nie przyszło, żeby to testować. I na przykład powiedziałem, że nie wiem, czy pan Grzegorz Braun zna angielski, czy nie zna angielskiego i niespecjalnie się tym interesuję, bo to do skanowania osobowości nic nie wnosi i generalnie nie jest nikomu do niczego potrzebne. No i jak to powiedziałem, to rozpętały się może nie burza, ale emocje. I chciałbym wam przeczytać, co pewna pani z tego zrozumiała.
No, zrozumiała i jak zareagowała? No otóż napisała na czacie taki liścik. Oczywiście, że Braun doskonale zna angielski, ma rodzinę w USA i długo tam przebywał. Droga pani, zróbmy tutaj chwilkę przerwy, tym bardziej, że tu też jest przerwa zaznaczona. No i powiedzmy sobie, że to, co pani napisała, jest ewidentną bzdurą. Dlatego, że z tego, że ktoś ma rodzinę w USA i że długo tam przebywał, no kurwa, ludzie, nic nie wynika. Kompletnie nic, po prostu. Dlatego, że w samym Chicago, ja też długo przebywałem, i w Chicago, i w Nowym Jorku, i na Florydzie, i gdzieś tam, mimo że nie za bardzo tego pragnąłem, ale na swojej drodze też spotykałem wielu Polaków, to bardzo wielu z Polaków spotykałem, którzy żyli 40 lat w Stanach. Czy to jest dużo, czy mało? No to chyba jest troszkę więcej niż długo. I nie byli ci ludzie w stanie jednego zdania wydukać po angielsku, a
Po 40 latach nie byli w stanie wydukać jednego zdania po angielsku. No panie, no <laughs> to jest śmieszne, co pan mówisz. Po 40 latach ja rozumiem, że ktoś może być 40 lat za granicą, obracać się tylko w gronie Polaków, mówić po angielsku, mieć pracę, gdzie są tylko Polacy. I ten angielski będzie na słabym poziomie. No ale co ty pieprzysz za głupotę, że jednego zdania nie sklei? Każdy w ciągu 40 lat musi wyjść na zewnątrz, musi iść do sklepu, musi poznać mimo woli jakichś ludzi, osłuchać się z tym językiem. Już nie mówię, żeby mówić biegle, czy nie wiadomo być jakimś kurde orłem językowym. No ale panie, 40 lat, to musisz mieć styczność z ludźmi, którzy mówią po angielsku i no mimo woli się osłucha z tym angielskim. No i ty mówisz, że jednego zdania, cytuję, nie potrafią sklecić? No to, <laughs> no to jest śmieszne, ja w to nie wierzę. No, chłopie, no, gadasz głupoty i oczerniasz Polonię, która mieszka za granicą i robi z siebie alfę i omega. Śmiem twierdzić, że twój angielski też nie jest och ach. No dobra, dajemy dalej.
mieli rodzinę od 50 lat w Stanach. A więc tutaj nie ma żadnej implikacji, żadnego wynikania. Po prostu zero. Ale czytajmy dalej. Oczywiście zna historię i dokonał wielu przełomów w jej badaniu. Na przykład zupełnie inaczej przedstawia powstanie listopadowe.
No, ja też mógłbym jeszcze pewnie inaczej przedstawić powstanie listopadowe i do tego studia historyczne nie są mi potrzebne. Czy z tego wynika, że ja dokonałem wielu przełomów w badaniu historii? No to jest po prostu śmieszne. I uwaga, uwaga, zakończenie. Proszę się przygotować lepiej następnym razem. To bzdury kompletne. Ja stąd idę. Cześć. Czyli pakuję swoje zabawki i spierdalam, bo nie odpowiada mi to, co tutaj powiedzieli o moim idolu. Ludzie, to nie ma znaczenia, czy kochacie Grzegorza Brauna, czy go nienawidzicie. Spróbujcie bez pieniactwa i bez uniesień własnych, po prostu na chłodno zainteresować się tym, jak Grzegorza Brauna mogą widzieć inni ludzie i dlaczego, oraz jak system Q, jak sam skaner postrzega danego człowieka. A on
Jak system Q i sam skaner postrzega danego człowieka. Czyli zwróćcie uwagę, że ta aplikacja ma, no w cudzysłowie, jakieś rozumowanie, skoro postrzega jakoś danego człowieka. Na jakiej podstawie? No, musi być na podstawie jakichś danych, które wpisujemy. Imię, nazwisko. Śmiem twierdzić, że za wiele dla tego skanera no, nie będzie wartościowe, bo ilu mamy Janów Kowalskich? Trzeba podać konkretne dane. No, ale dobra, okej. Nie mamy tutaj aplikacji, nie widzimy, co się dzieje. Słuchajmy dalej.
nie będzie miał litości. On nie ma litości. W następnym odcinku, czyli za moment, opublikuję, jak bezlitośnie ocenił Grzegorza Brauna system Q.
A, czyli zaraz bezlitośnie oceni Q Logos, skaning osobowości Grzegorza Brauna. Dobrze słyszałem? Czekajcie, cofnę.
System Q, jak sam skaner postrzega danego człowieka. A on nie będzie miał litości. On nie ma litości. W następnym odcinku, czyli za moment, opublikuję, jak bezlitośnie ocenił Grzegorza Brauna system Q, system emocjonalnej sztucznej inteligencji.
Nie ma litości.
No i
No wow, kurde, no nie mogę się doczekać, panie Piotrze.
zapowiadam, że tak postaram się codziennie kogoś wziąć na ruszt. Ale nie po to, żeby oczywiście, broń Boże, nie po to, żeby złośliwie coś omawiać, dlatego że scanning nie oznacza też krytyki, absolutnie nie. To może być olbrzymie dowartościowanie, to może być odkrycie wręcz. Także tutaj nie ma takiego założenia, że skaner ma opowiadać złe rzeczy o ludziach. On w ogóle nie jest tak zaprogramowany i w ogóle do tego nie dąży. Skaner ma patrzeć bardziej obiektywnie niż my patrzymy na danego człowieka bezpośrednio. I ma sczytywać opinie nie jednego człowieka, ale różnych ludzi. Czyli ma
Okej, na jakiej podstawie ten skaner będzie bardziej obiektywny niż pan? Z czego on czerpie te informacje?
sczytywać opinie zarówno pozytywne, jak i negatywne. I w jakiś sposób wyciągać z tego wniosek. I w jakiś sposób kompensować ze sobą te opinie. I za moment, za może kilkanaście minut, zobaczycie, jak to w praktyce wyglądało. Dziękuję za czas i uwagę.
My
No super. Czyli za kilkanaście minut można się spodziewać filmu na kanale pana Piotra, jeśli chodzi o skaning osobowości pana Brauna. No dobra, ale tu mamy inny film, który był opublikowany 3 dni temu. Skan, to już jest skan, nie wstęp do skanu. Skan osobowości pana Bodnara. No i posłuchajmy tutaj chwilkę.
rysunek przypomnieć. No, czyli jak na tym tle wyglądałby wzór na pana Adama Bodnara. Spróbujmy, nie spróbujmy, tylko po prostu napiszmy taki wzór na
Jakby wyglądał wzór na skaning pana Bodnara? I jak wygląda ten wzór? Ten wzór wygląda tak. W nawiasie B56. I co to oznacza? B to jest pan Bodnar, czy to jest pan Bogdan, czy to jest pan Bernatowicz, czy ktokolwiek inny. Co to znaczy? B56. Co to oznacza dla tej aplikacji? Skąd ta aplikacja wie, że tutaj pan Tymochowicz ma na myśli pana Bodnara? No dobra, co ta aplikacja nam powie? No, powiedzmy, że wie, że pan Tymochowicz chciał dostać informację na temat pana Bodnara. I co uzyskamy tutaj?
Adama Bodnara. <clears throat> No przede wszystkim widać, że to nie jest zły człowiek w
A, no widać, że to nie jest zły człowiek, ale gdzie to widać? Panie Tymochowicz, gdzie to widać? Ja tu widzę jakieś cyferki, które lecą do góry. Gdzie to widać, że on nie jest złym człowiekiem? Kurczę, co ta aplikacja nam tutaj pokazała? Ja tu widzę, no co tu jest, kurczę, tu jest pusto. No panie, no. Możemy robić sobie żarty i śmieszkować, no ale jeśli chodzi o to, że na tej podstawie ludzie mają inwestować jakiekolwiek pieniądze, no to bądźmy poważni, a nie róbmy sobie jaja, tak jak sobie ja teraz śmieszkuję. No dobra, no posłuchajmy jeszcze troszeczkę, co tutaj ma pan do powiedzenia na temat skanu osobowości.
kontaktach bezpośrednich. To jest naprawdę ktoś, kto potrafi być opiekuńczy, kto potrafi być rodzicem opiekuńczym, kto potrafi pomagać. Co prawda tylko wtedy, kiedy jest to zgodne z prawem, tylko wtedy, kiedy to jest zgodne z linią partii, tylko wtedy, kiedy to jest zgodne z systemem, bo poza system, poza partią, interesy partii, pan Bodnar nigdy nie wyjdzie. Natomiast tak, no można się spodziewać, że w zakresie, w jakim może, będzie się starał być rodzicem opiekuńczym, czyli może nie rzuci się na bandytę w tramwaju, ale staruszkę przez jezdnię przeprowadzi, jeżeli by taka potrzeba była. Pan Adam Bodnar ma podwójną dominantę, złożoną jeszcze z dorosłego analityka, czyli jest opiekunem i urzędnikiem jednocześnie.
<laughs> Pan Bodnar jest dorosłym analitykiem. Panie Bodnar, co pan o tym sądzisz? Czy jest pan dorosłym analitykiem? <laughs> Czy nie jest pan? Bo pan Tymochowicz tak twierdzi. A, przepraszam, to jest aplikacja. Okej.
<clears throat> No jaki to jest typ, to zaraz Q nam podpowie.
Zaraz Q nam podpowie, jaki to jest typ. No to są słowa pana Tymochowicza. Zaraz Q nam podpowie, jaki to jest typ. No, posłuchajmy jeszcze raz, no bo ja mogę się mylić.
Jednocześnie. <clears throat> No jaki to jest typ, to zaraz Q nam podpowie. No i teraz powiedzieliśmy sobie, że jeszcze jest wewnętrzna dominanta, że w wielu przypadkach ludzie sami źle siebie traktują. <clears throat> To jak pan Bodnar sam siebie traktuje? Myślę, że z tego, co widać przy analizie, wbrew pozorom bardzo dobrze. On trochę zachowuje się jako ktoś, kto już wyrósł z syndromu, to co widać przy analizie, wbrew pozorom bardzo
No tutaj pan Tymochowicz widzę, że jeszcze raz wpisuje do aplikacji skaningu osobowości w nawiasie B56. No nie wiem, może myśli, że aplikacja mu coś podpowie. No zobaczmy.
dobrze. On trochę zachowuje się jako ktoś, kto już wyrósł z syndromu Kujona i raczej jest absolutnie pewnym siebie.
No niestety nic aplikacja nie podpowiedziała, ale co nie znaczy, że pan Tymochowicz się nie będzie rozkręcał w ocenie osoby. No słuchajmy dalej.
Czyli możemy zakładać, że nawet ma pewne cechy hipochondrii. Czyli myślę, że nawet jest trochę przesadnie uwrażliwiony na punkcie swojego zdrowia. Jest empatą w stosunku do samego siebie.
Mhm.
To nie jest wszystko, bo jeszcze możemy dołączyć moduł aktywności, czyli w jakich sferach pan Bodnar jest aktywny. Przede wszystkim w sferze workspace, czyli w sferze przestrzeni pracy.
No właśnie. Aha.
Potem się pojawia przestrzeń edukacyjna. I dopiero na samym końcu mamy przestrzeń family, czyli przestrzeń związaną z rodziną.
Na samym końcu jest przestrzeń family.
Czyli w sensie rodzinnym to nie jest łatwy facet. W sensie rodzinnym to człowiek występuje u niego dopiero, myślę, na piątym miejscu.
Myślę, na piątym miejscu. Panie, a czemu pan myśli, że to jest na piątym miejscu, a nie na pierwszym? Z czego to wynika?
To może być powodem konfliktów rodzinnych, czy nawet rozwodu. Czyli
<laughs> No, to już pan tutaj rozwód <laughs> wyniuchał. No to fajnie, no.
to jest pewien systemowy pracocholik. To jest pan Adam Bodnar, jak widać z tego wzoru, przede wszystkim będzie się słuchać systemu, potem partii na drugim miejscu. Dopiero, no dobrze, to dopiero na trzecim miejscu będzie interes rodzinny.
Dopiero na trzecim miejscu będzie interes rodzinny. No i kolejnie, no czemu na trzecim miejscu, panie?
Skąd pan to wziął, panie Tymochowicz? Co to jest? No, zwróćmy uwagę na tytuł tego filmu. Skan osobowości. No jaki to jest skan osobowości? Na jakiej podstawie? Tam poprzednio, jeśli chodzi o pana Brauna, no to pan powiedział, że patrzy na zdjęcie, na filmy i to, co świat pokazuje o panu Braunie. A tutaj, no skąd panie to wziąłeś? Że familia jest na końcu, a nie na trzecim miejscu czy na pierwszym. Skąd pan to wziąłeś? Okej. Nie wiem, czy panie pan Tymochowicz zobaczy pan ten film. Jeśli jakiś cud się stanie, że pan to zobaczy. Nie oczekuję. No, chciałbym, ale nie myślę, że byłby pan w stanie odpowiedzieć na te pytania, bo <laughs> no, słysząc swój głos i to, co pan mówi, no to sam nie wiem, jakim by pan musiał być czarodziejem, żeby z tego wybrnąć i jakby musiał pan to wytłumaczyć. No, moim zdaniem nie ma szans, bo to jest jedna wielka magia. Pan to bierze tylko i wyłącznie ze swojego umysłu, z niczego innego. Pan skanuje tych ludzi tylko w swojej głowie. Nie żadna aplikacja, tylko pana głowa to skanuje. I pan wmawiasz ludziom, że jest jakaś aplikacja i inwestujcie w to, bo to jest oj, FBI, CIA, to kurde, to jest zabronione. No panie, no kurde, weź pan te śmieszne coś, co pan ma, porównaj do czata GPT. A czy czat GPT jest zakazany? Czy jest tylko i wyłącznie bronią FBI? No było kiedyś, że internet, no tak internet powstał, że był tylko i wyłącznie w łapach urzędów, w łapach militarii. I tak się zaczął internet. Później się rozpowszechniał i tak to powstało. Także gdyby pana ten śmieszny programik był na tyle mocny, co pan mówi, <laughs> no to To już ktoś z wyższych sfer by się tym zainteresował i pan by nie musiał tutaj prosić o lajki i poklaski, tylko pan by dostał jeden czek na taką sumkę, żeby pan nie wiedział, co z tymi pieniędzmi robić. A pan tutaj cały czas prosi o subskrypcję i żeby jak najwięcej ludzi do pana przyszło. Pan prosisz o poklask i o jak największe ilości subskrypcji. No to jest śmieszne. Z jednej strony to no rozumiem desperację pana, ale no kłamstwo ma krótkie nogi i tak wyjdzie na jaw, jak to wygląda. No dobra, dzięki wielkie. A ja czekam na następny film pełen skan osobowości pana Brauna. No i może też sobie to omówimy, jak będzie czas. Trzymajcie się. Pa, pa.